Nagrywać satysfakcję Brawl Stars. Specjalnie przygotowywałem taką mapę, żeby to nagrać. I ze mną jest Kuba. I lecimy. A nie Szejtka, tylko taki inny. Taki... To, halo Kuba, lecimy. Halo. Zablokował się. Halo. Czekajcie chwilę. Dobra, no to nagrywamy.
Ok, dobra.
Kuba powrócił. Patrzcie. <laughs> Nie rób tak. Dobra.
Dobra, masz tam coś?
No, no dobra, no to teraz kogo mieliśmy brać? Perły.
Perła.
Perły. Perły. Perły.
I później jeszcze Jackie.
Okej. Zmienię sobie te star powery.
Pipereły. Dawaj.
Dobra, no to lecimy! Lecimy, duły!
Dobra.
<laughs>
Ej, dawaj, dawaj tak idziemy w kupie.
Okej.
Dobra. Tak po prostu chodź. Dobra.
Tylko pójdzie gdzieś iść.
Łódź. Te ci das my. O, dostali.
<laughs>
Same ulti klikałeś.
Ja, ja tylko, ja tylko w tego ulta klikam.
Dobra, ja też te. No nie mogę. Ten dżin mnie tak przeszkadzał, że nie wiem co. Patrz, bo, bo ja, ja na przykład używałem ulta, nie?
No.
A ten dżin, a ten dżin mnie przyciągał. Ja nie, nie mogę na przykład ulta zrobić.
O ty bambiku.
No bo patrz, ja klikam ulta, a on mnie przyciąga. Co ja mam zrobić?
Uwaga, trzy, cztery. Klikanie.
Ej, kiedy mam ulta, no? Kiedy ulta?
No. To te, teraz, teraz robimy Sandy satysfakcję.
Daję trzy ataki. Nie, to no nie satysfakcja.
To Maisie.
Czekaj. E, Jackie, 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 Jackie.
Maisie. O kurde. No dobra.
Przecież Jackie to nie wiem, będzie takie... To jest walki.
Ninja. Czkletia.
Dzieci się płaczą. O, Jackie tam też jest.
O nie, oni mają Jackie. Dobra.
No spokojnie.
To te ci pary pły. To te ci pary pły, can you fit the
Łe, mówi. Mam oczywiście lagi, jak zawsze.
To te ci pary pły, can you fit the kokaina? To te ci pary pły.
No patrz.
No pokonasz. Ej, dawaj w tym samym czasie hiperdoładowanie. Trzy, cztery.
<gasps> Płeć, płeć, putę ci tam, płeć, płeć, płeć.
<laughs> Wszystkie kile mi wziąłeś.
Ja też. E, e, e.
To te, no to teraz Maisie.
B B Satisfaction.
Ostatnie.
Albo no? No, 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 weź.
Takie będzie bum, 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 a ka się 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 się.
E, e, e. Dobra, to ze spowolnieniem.
Putu, putu, to te ci pary, płeć, putu, putu.
Tutaj. Płeć, płeć, o chwilę. Dawaj.
To, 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 te ci pary, płeć.
Tak?
E, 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 to te ci pa, e, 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 to te ci pa. Ona ma jeszcze i ładowanie. Te ci pary, te... O kurde! Sam zostałeś.
Putę ci pale płeć, płeć.
Ta Shelly mi strzeliła ulta.
Kupa. To Shelly jest le lepsza od nas.
Patrz co mam.
A też to za chwilę posiadam.
So Griezmann!
To ty ci tam płeć, penu fidat kuka.
Ninja! Co ty robisz? Co ty robisz? <laughs> Patrzcie.
Tak?
Uwaga, Kuba się odpala.
Ty ci tam płeć.
Odpala spoceńca roku. Trzy, cztery. Griezmann, Ninja!
To te ci parę płeć, kenu fidat.
No kurde. Ta Shelly się nie da z nią. Ej, może Piper cały czas będzie skakać. Będzie robić to też.
A co ja, a co?
Piper zaraz bierzemy. Dawaj, hiperładowanie i bum.
To te ci tam płeć, fidat kuka. Taca jeso, jeso.
Ty kiedy ja, że
Putu. A do strony.
No, Griezmann. Griezmanna. Odpalę Griezmanna.
Dobra,
Gri, gri, o nie! O nie! Po tobie! Ona ma hiperładowanie.
to te ci parę płeć.
Ty też!
Ale bo ty nie używałeś bardzo dobrze.
Aha, zapomniałem.
To te ci parę płeć.
No to teraz... Ko czekaj. Piper.
Baz. Baz.
Piper.
Baz.
Bro. Nie, Piper. Ja...
To ty Piper, ja Baz.
No to tak wiemy. Bo ja cały czas będę robił skok za skokiem. Pyk. A!
No a, a co, co, co jak taki El Primo ci podjedzie? Ja użyjesz ulta, a ci El Primo na blisko podjedzie.
Nie, bo ja skoczę i ucieknę od tego ulta.
To te ci parę płeć.
S.
Nie trafiłem ulta.
A? I patrz!
Bo skoczyła ta bambaryła.
Po to to brałem!
Dawaj, zabij go. Teraz giniesz. Ać, to te ci pajedu.
Co ten body robi?
Kenu.
Powie mi ktoś?
Ci nic, totalnie. O! O, bot lepszy od Karolka.
Wiecie, jaki pies jestem? Czekaj, odpalam gadżet, skaczę i walę!
To te ci parę du... Płeć! No, ten no, nie da się z nim.
To się zrobił płycia. Płyć, płyć.
No bo... No bo ten El Primo skacze. Ej, mam pomysł, El Primo.
Put, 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 put. To się wziął pomysł z kosmosu.
Najlepszy ult w Polsce.
A!
A? Uj, bo...
O nie. <laughs> Ale bambiczek.
Bo te... Bo pion jest najlepszy El Primo w Polsce. Lepiej tak na niego nie mów.
<laughs>
Widzisz? Widzisz, jak cię zniszczył?
A ty jesteś najgorszy bas w Polsce.
A ty najgorsza Piper.
<laughs>
Nie, nienawidzę El Primo. Nienawidzę go.
Chłopie, to będzie skok za skokiem.
Aje, pajda.
A nie, bo pamiętasz, jak my graliśmy A P, bo to wtedy tak nie skakał.
Kote, te, parę, płeć.
Że skak i skok, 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 to wtedy tak nie było. Dobra, ostatnia postać na dziś, czyli Bas.
Pote ci tasne.
<laughs>
Nie! Nie. I prama. I prama.
Br, br, br.
Bro. Bro.
Ile ten odcinek już trwa? siedem minut. Długo.
Oh my god.
Oh my god.
Ale długo.
Oh my god.
Ale ja oglądam filmy po, po dwadzieścia. Oh my god.
I pamiętajcie, że na moim kanale jest daily i rozdaję pety.
Teraz zaraz będzie. Ej, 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 ep, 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 ep.
Pamiętajcie, że ten Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, ten kto w tym odcinku napisze Kuba to El Primo, ten dostanie e,
Tutaj ci to. Pamiętajcie. Kopa w dupę.
to ten dostanie e,
Huge'a.
króliczka, ja będę losował. Znaczy, <laughs> jakiego Huge'a?
Ale po co komu króliczki?
Chyba se śnisz. Skąd ja mam wyciasnąć Huge'a? Patrz, patrzcie, takiego królika, który daje z dziewięćdziesiąt sześć ka chyba.
Huge'a. Huge'a.
I on dał.
Huge'a. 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 Daryl, Daryl jeszcze.
No, tak, tak, Huge'a dam.
Na, na, na.
Kto chce Huge'a?
Szybko, szybko. Daryl, Daryl, Daryl.
Ale tego Huge'a od Kuby.
Ej, nie.
<laughs> No, no to losował króliki, które ma dziewięćdziesiąt osiem tysięcy.
Od ciebie. Dobra, dawaj, Daryl. A ja będę losować twoją starą.
Tak, a Kuba będzie z komentarzy losował.
Albo nie, ja będę... A ja będę... Ja mogę wam ulosować... Ja jestem lepszy, więc ja mogę wam ulosować e, dra, dragona, jeżeli chcecie.
No, ja też wam mogę dać, albo ja wam dam tak, jeden dragon I pięć królików, albo trzy dragony i jeden królik. Co wolicie, napiszcie.
Okej.
Ale ten dragon, który ma sto dziewięć ka.
Twoją starą.
Pamiętajcie.
Twoją starą.
Nie żaden, który ma milion. <laughs>
No, no bo mam milion na co.
On ma sto tysięcy.
Pote ci damy płeć.
<laughs>
Aleluja, aleluja, koniunek teraz ginie.
Chłopie, patrz, jak się to robi. Dobra, pa.
No pomysł. Dobra, dobra widzowie.
Jo, pa, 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 pa. Koniec filmu. Pa, pa.